Cześć, Mateusz z tej strony, GPreptiles. W dzisiejszym filmiku, po dość długiej przerwie mi się wydaje, pokażę Wam, co się dzieje na hodowli, jakie samiczki łączę z jakimi samcami, jakie są plany hodowlane na ten sezon, na 2022 rok. Na ten moment 8 samic już jest w ciąży, część już przestała jeść, czekam na owulację, a część jakby cały czas wcina, łączy się z samcami, także coś tam się dzieje. No i dobra, szybkie objaśnienie, jak mamy literkę E, to znaczy, że samiczka już jest po wylince, poowulacyjnej i czekamy na jajka. Jak jest E i S, to jest po owulacji, ale jeszcze nie było wylinki, a jeśli mamy O, to czekamy na owulację. Taka szybka dygresja. No i co, zaczynamy tutaj. Tu mamy samiczkę yellowbelly, łączona z pastel gravelem. Może w tym roku wreszcie się uda trafić zwykłego highwaya. Tam jak widać nasikane, natomiast jak widać wszystkie samiczki, które są już tuż przed jajkami, ja już im tych sików nie sprzątam. Generalnie zawsze jest posikane dookoła tam, gdzie sobie zrobią gniazdo, więc zakładam, że dzięki temu czują się bezpieczniej, więc ja im tutaj nic nie sprzątam. One i tak już się mało załatwiają, jak już są przed jajkami. Lecimy dalej. Tutaj mamy samiczkę yellowbelly 100% Het Clown. Ta już jest głęboko w wylince. Ta samiczka była łączona z Leopard Het Clownem. Także het do heta, no ale jakieś yellowbelly, Leopard yellowbelly Clowny fajnie było trafić. Lecimy dalej. Tutaj mamy samiczkę Firefly Mojave. Ta była łączona z Pinstripe Yellowbelly Clownem. No i co? Mam nadzieję, że wyjdą jakieś fajne hety z tego łączenia. W zeszłym roku było trochę maluchów, ale same jedno-dwugenówki, także bez rewelacji. Lecimy dalej. Tu mamy samiczkę Pastel Genetic Stripe. Ta była łączona z tym samym samcem co w zeszłym roku, czyli z Blackhead Mojave Het G-Stripe. No i jestem ciekaw, ponieważ w zeszłym roku sporo młodych pozdychało w jajkach, głównie G-Stripe'ów właśnie, więc zobaczymy, czy coś tu jest nie tak z tym łączeniem, czy po prostu w zeszłym roku miałem niefarta, coś się zadziało w trakcie inkubacji, no nie wiem, zobaczymy. Powtarzamy łączenie, samiczka już po owulacji, czekam na wylinkę. Lecimy dalej. Tutaj mamy samiczkę Lesser Het Clown. Ta była łączona z samcem Spotnose yellowbelly 100% Het Clown. Także mam nadzieję, że też fajne jakieś Spotnose Clowniki się trafią z yellowbelly, jeszcze było idealnie. Zobaczymy. Też już po wylince czekamy, znaczy po owulacji czekamy na wylinkę. Kolejna samiczka Lesser Clown. Ta była łączona z Leopard Het Clownem. Także to samo łączenie co w zeszłym roku. Bardzo mało clownów trafiłem, więc mam nadzieję, że w tym roku więcej wyjdzie Leosów. Następnie mamy samiczkę Pinstripe Clown.
Tutaj też nasikane, jak widać, no ale tak jak mówiłem, ja im to wszystko zostawiam do czasu, aż złożą jajka. Ta samiczka również łączona ze Spotnose yellowbelly Het Clown. Także zobaczymy, jak to w pinstripe siądzie. Mam nadzieję, że fajnie. Lecimy dalej. Kingpin yellowbelly. I tu jako ciekawostkę powiem Wam, że jest szansa, że przegapiłem owulację u tej samicy, ponieważ wyliniała, tam już nawet widać trochę tą wylinkę, wyliniała i tak sobie leży, jakby już się szykowała do jajek, więc jest szansa, że przegapiłem, także zobaczymy, zapisałem sobie datę, będę tam monitorował na bieżąco w ciągu 30 dni. Jeżeli rzeczywiście przegapiłem owulację, to w ciągu 30 dni powinna zrzucić jajka. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy samiczkę pastel pied, łączona z gravel het piedem. No także to jest też pierwszy raz, jak udało się ją rozmnożyć. Czy też uda, no zobaczymy. No jajka powinny być. Czekamy na wylinkę. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o te, że tak powiem, w 100% zaciążone. A, no bo ta co jest O, no to jakby tak jakby jest O, bo jeszcze nie wiem, czy będą jajka, czy nie. Więc sobie możemy przejść dalej. Tutaj mamy samiczkę pastel yellowbelly Clown. Bardzo fajnie ten pastel tutaj rozjaśnia tą samicę. Znaczy yellowbelly rozjaśnia tą samicę, ja też gadam. Bo sam pastel clown byłby dużo, dużo bardziej ciemny, brązowy. No i ta była łączona z Leo Het for Clown. Także mam nadzieję, że się uda te Leo yellowbelly Clowny trafić. Tu mamy samiczkę Pastel Desert Ghost. Jak widać, jest dosyć gruba, więc bardzo możliwe, że w ogóle się zaczyna ta owulacja tutaj. A jak nie, to po prostu sobie buduje pęcherzyki, ma duże już nie od jakiegoś czasu. I tutaj samiczka łączona z enchi Calico Het Desert Ghost, więc jest szansa na wizuale wreszcie w tym roku. Dalej, jeżeli chodzi o literki O, tutaj mamy samiczkę Pastel Gravel, tak, Pastel Gravel 100% Het Pied, łączona z Gravel Het Pied, więc powtarzamy łączenie z zeszłego roku. Tu mamy samiczkę Banana Spider. No i Banana Spider była łączona z dwoma samcami tak naprawdę, najpierw z Pinstripe Yellow Belly Clownem, następnie z Enchi Clownem. Także maluchy na pewno będą hetami na clowna. Natomiast Enchi Clown po prostu zaczął bzykać późno w sezonie, stąd na początku wleciał do niej inny samiec. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o te, gdzie są oznaczone z O. Tutaj mamy jeszcze tak, Gravel 100% het pied, również łączona z Gravel het piedem. Wcina póki co, pęcherzyki ma, na razie malutkie, ale są. Także też jest szansa, że zaskoczy. To samo mamy tutaj, samiczka Yellow Belly Clown, łączona z Leo Het Clownem. Ta samiczka generalnie też cały czas jeszcze wcina. Zresztą jak widać, ciekawa jest.
Ucieka mi tu z pudełka, także zaraz ją tu musimy wpakować z powrotem. Także Yellowbelly Clown do Leo Het Clown. Następnie mamy Yellowbelly Pied. Tą samiczkę łączę z Gravel Het Piedem. Także jest szansa może na jakiegoś Highway Pieda też. Zobaczymy. Byłoby fajnie. Ewentualnie na Highwaya 100% Het Pied. Wtedy bym sobie zostawił zamiast tego zwykłego, którego próbuję trafić od 50 lat. <laughs> No i cóż, z tej szafki chyba wszystko. A z tej szafki mamy jeszcze tak. Tutaj jest samiczka Pastel Lesser Yellowbelly 100% Het Clown. Ona była łączona z Leo Het Clownem na początku. Natomiast później już zacząłem do niej wrzucać Enchi Clowna, ponieważ to było moje to pierwotne jakby łączenie. Natomiast no tak jak mówię, na początku ona w ogóle nie chciała kopulować, stąd był ten oto samczyk. No i co, wydaje mi się, że tyle. Chyba wszystko pokazałem. Ogólnie 8 samic już jest w ciąży. Wszystkie te, co mają O, czyli raz, 2, 3, 4, 5 powinno zaskoczyć. To mamy 13, łącznie łączę 18 samic, więc zobaczymy, czy wszystko zaskoczy. Jak na razie sezon zapowiada się super. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, no to polubcie, subskrybujcie. I oczywiście jak jajka zaczną się pojawiać, to będę wrzucał więcej i bardziej na bieżąco. To było na tyle. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.